Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie.
Maria Magdalena szła przed grobem płacząc, a kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli, siedzących tam, gdzie leżało ciało Jezusa, jednego w miejscu głowy, drugiego w miejscu nóg. Rzekł do niej: Niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im: Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus: Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli Ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, ja go zabiorę. Jezus rzekł do niej: Mario. Ona, obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku: Rabuni, to znaczy nauczycielu. Rzekł do niej Jezus: Nie zatrzymuj mnie, jeszcze bowiem nie wstąpiłem do Ojca. Natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego oraz do Boga mego i Boga waszego. Rzekła Maria Magdalena i oznajmiła uczniom: Widziałam Pana i to mi powiedział. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, świętowanie każdego roku Wielkanocy, świętowanie Triduum Paschalnego. Bardzo ciężko się mówi, nikogo nie ma. I siostra jedna była i ta uciekła. Kasia, ty tam na górze pokaż się przynajmniej do kogoś będzie mówić. Moi drodzy, wszystko uczynić nowe. Wszystko uczynić nowe. Może tak czasem się zastanawiamy, czy naprawdę jest to niezbędne, by każdego roku na nowo i ten cały Wielki Post, i te całe Triduum Paschalne, i ta cała liturgia, i te drogi krzyżowe naprawdę nie rozdzieramy w jakiejś mierze na nowo ran Chrystusowych, moi drodzy. I tutaj jest ważne, by na pewno zamiarem, planem Kościoła, by nieustannie w nas czynić nowego człowieka. Jakoś tak mi w tym roku utkwiła w mojej takiej świadomości, w mojej wierze Maria Magdalena. Maria Magdalena, która, jak przed chwilą słyszeliśmy, która przychodzi do grobu, którą Jezus Chrystus czyni nowego człowieka, nową kobietę. Nową kobietę, czyni z niej po prostu nowego człowieka. I tutaj Maria Magdalena, która tak powoli, można powiedzieć tak po schodkach, przechodzi wszystkie etapy spotkania z Jezusem Chrystusem. Tak powoli, zaczynając od tego momentu, kiedy wyrzuca te 7 złych duchów. Moi drodzy, dobrze wiemy, że jej życie nie było jakimś takim świadectwem wiary. I ona to doceniła, czyli doznała tego miłosierdzia Bożego, dotknęła tego miłosierdzia Bożego. Kiedyś wiele, wiele lat temu siedzę sobie w konfesjonale i trochę tych ludzi jest, więc tak sobie z pośpiechem tak spowiadam. No i przychodzi młoda dziewczyna i ja tak trochę tak jakby zniechęcony mówię: słuchaj, ty przecież wczoraj byłeś u spowiedzi, pamiętam cię. A ona zanim coś powiedziała, się rozpłakała, rozbeczała się i mówi: dopiero dziś dowiedziałam się, czym jest Boże miłosierdzie. I to naprawdę mnie posadziło z powrotem do konfesjonału i była ta szczera spowiedź. Dlatego Maria Magdalena doświadcza właśnie tego Bożego miłosierdzia, doświadcza tego Bożego przebaczenia. Następnie, zobaczcie, przychodzi do domu Szymona, gdzie wylewa ten drogocenny olejek. I po prostu się przywiązuje do osoby Jezusa. I tutaj polega takie całkowicie ten nowy człowiek, takie przylgnięcie do osoby Jezusa Chrystusa. Zobaczcie, dzisiaj przychodzi do grobu, widzi dwóch aniołów, nie, I dla niej to jest po prostu tak jakby codziennie widziała tych aniołów, nie? Dla niej to nie ma znaczenia, ej, nie ma Pana mego, nie ma, może wy, może wiecie, gdzie to jest, nie? Nawet kiedy Jezus staje, więc to ogrodnik, nie? Ona wie, że ten Jezus nie żyje. Ona wie, dotykała na pewno Jego martwego ciała, ale mimo wszystko ona chce mieć Go. Ona chce Go mieć za wszelką cenę. Słuchajcie, tutaj polega naprawdę ta głęboka wiara. I dlatego, by dotknąć Jezusa, by dotknąć Go na nowo, moi drodzy, musimy po tych schodkach powoli przejść. Musimy przejść powoli po tych schodkach, by w jakiejś mierze objąć za nogi Chrystusa. Jak to mówi to przysłowie, dotknąć buta Pana Boga. Słuchajcie, to jest potrzebne, to jest niezbędne. Wczoraj słuchałem takiej przepięknej konferencji Adama Szustaka. Oczywiście można to wszystko, można przejrzeć to na YouTubie. Jest przepiękne, jak ocenia te obecne czasy i ten czas tej epidemii ocenia jako Boże błogosławieństwo, nie? Wydawałoby się, mama mia, o czym ty gadasz, człowieku? O czym ty gadasz? No właśnie, jako Boże błogosławieństwo. Słuchajcie, kiedyś też słuchałem w telewizji jeden z Dominikanów, kiedy zabroniono na Wielkanoc i Wielką Sobotę poświęcenie tych święconek, poświęcenie pokarmów. I ten Dominikanin tak w telewizji mówi: ła, nareszcie będzie Wielkanoc dla ludzi wierzących. Słuchajcie, na czym to polega? I właśnie Szustak rozdziela religijność człowieka i wiarę. Religijność i wiarę. Na czym polega ta religijność człowieka? Słuchajcie, w Wielką Sobotę i w Niedzielę Palmową miałem tyle telefonów, a jak poświęcić palmy? To jest zasadniczy problem. Jak poświęcić palmę, nie? Albo jak poświęcić święcone, nie? No jak to poświęcić święcone? Mówię, no spokojnie, przez tego będziemy na Facebooku, byliśmy praktycznie przez całe Triduum Paschalne, każdej niedzieli, każdego dnia różaniec odmawialiśmy. Więc mówię, to spokojnie, no ale jak to, a woda, jak to będzie z wodą, no to święconą, nie? No słuchajcie, mówię, no spokojnie, I tak sobie czekałem, żeby ktoś tak przedzwonił i powiedziałby, proszę księdza, a jakby to tak do spowiedzi przystąpić, nie? Jakby to tak się pojednać z Panem Bogiem. No i właśnie, moi drodzy, religijność i wiara. Przyznam się szczerze, że kiedy wysłuchałem tej konferencji tego księdza Adama Szustaka, tak się przekonałem, że we mnie też jest wiele tej takiej religijności. No bo tak trzeba, nie? No bo tak trzeba, nie? Po prostu złapałem siebie nawet podczas kiedyś czasem podczas mszy świętej, kiedy pełno ludzi w kościele, ta, ja sobie wychodzę, nie mniej czy gorzej, czy ładniej tam sobie pogadasz, nie? I tak dalej, nie? I czasem, słuchajcie, kiedy już przychodzi Komunia Święta, kiedy biorę ciało Pana Jezusa, ej, ja dzisiaj ani przez chwilę nie pomyślałem o Tobie. Tak jest, moi drodzy. To jest właśnie ta religijność. Kiedy teraz są puste kościoły, przychodzę do kościoła na jedną tajemniczkę różańca i tak sobie przyznam się dla was szczerze, tak czuję się jakoś w kościele tak pusto. Z jednej strony, no przecież Pan Jezus jest, ej ty. Nie, ale tak jest jakoś tak pusto, nie? Tak jakbym się bał, tak bym spotkać się z Jezusem. On i ja. Tak jakbym się bał. I tak sobie mówię, Panie Boże, co to we mnie weszło? Kiedyś byłem na rekolekcjach na Wigrach, kapłańskie rekolekcje i adorację Najświętszego Sakramentu, chyba gdzieś od 20 wieczora do rana, chyba gdzieś tam do 8 godziny. I można się było zapisać, kiedy będziesz sobie chciał, żeby pójść, żeby Pan Jezus nie był sam. I tak sobie patrzę, 20 godzina zajęte, 10, 22 zajęta, wszystko i wolny jest czas, tylko chyba gdzieś było od 2 do 3 w nocy wolny czas. Później znów od 15, od 3 w nocy zajęte. No i tak sobie zapisałem się na ten czas, nie? I tak sobie przychodzę, cudze miejsce, kaplica, tak jakoś tak sobie, no zazwyczaj to jest adoracja, no to są ludzie, to są, nie jesteś sam, nie? Więc jakoś to wszystko tak się, nie wiem, <laughs> się wykręci. I właśnie w ten czas, nie, jestem sam. Jakoś tak powiem, że czułem się nieswojo, aż powiedziałem sobie to, nareszcie jestem sam, Jezu, Ty i ja. Jakie to jest dobre, jakie to jest piękne, jesteśmy we dwoje.
I słuchajcie, na tym polega wiara. W swojej parafii mam taką wspaniałą rodzinę, czwórka dzieci i matka, młoda rodzina. I matka kiedyś do mnie się zwraca, kobieta mówi: proszę księdza, ja tutaj przejeżdżam codziennie obok kościoła, jadę do pracy. Pracowała w takiej restauracji jako administrator, jako kelnerka, bardzo ciężka praca była. I mówi: proszę księdza, no i czasem chciałabym tak trochę na chwilę zajechać do kościoła, tylko zawsze kościół jest zamknięty. Nie, więc ja tak sobie taki zdziwiony mówię: słuchaj, ty masz czas? Trójka dzieci w ten czas miała, w czwartym była w stanie błogosławionym. Ty masz czas? I praca, dzieci, wszystko, ty masz czas? Ona mówi: ja muszę, ja chcę po prostu przebywać przez chwilę przynajmniej z Jezusem. Mówię: masz tobie tutaj klucz i sobie, kiedy będziesz chciała, będziesz sobie zachodziła i adorowała Pana Jezusa. Słuchajcie, no naprawdę przed takimi ludźmi to jest religijność czy wiara, moi drodzy? Religijność czy wiara? I dlatego ta Wielkanoc, słuchajcie, tego roku na pewno zlikwiduje ludzi, którzy żyli tylko dla religijności, bo tak trzeba, bo trzeba poświęcić, bo trzeba wodę święconą mieć, przechowywać w domu, bo trzeba do spowiedzi pójść, nie? A o ty nie pójdziesz. O ty nie ma spowiedzi. Moi drodzy, na pewno dla wielu z nas będzie to czas błogosławiony. Słuchajcie, będzie to czas błogosławiony, dlatego Adam Szustak nazywa ten czas jako błogosławiony. Może dla niektórych stanie się potępieniem. Wykorzystajmy naprawdę ten wspaniały czas bycia razem. Zobaczcie, nawet czasem same takie przebywanie z rodziną, razem z rodziną przebywanie. Wczoraj mój taki kolega, przyjaciel przedzwonił, więc mówię, to chyba macie kłopotów, nie? Bo razem cały czas jesteście. On mówi, no nie, znaczy zazwyczaj nie. Żona pracuje w jednym pokoju, ja w drugim, dzieci w trzecim, dwójka dzieci w trzecim, czwartym pokoju mają ogromny dom. No i oczywiście, w taki sposób to można być i z rodziną też, oczywiście, nie ma problemów, ale tak w jednym pokoju jakimśkolwiek, nie? Pobyć z rodziną, nie? Moi drodzy, ten czas naprawdę nauczy nas może słuchać drugiego człowieka, naprawdę słuchać drugiego człowieka.
Ten czas nauczy nas być sam na sam z Jezusem. Sam na sam z Jezusem. Jestem ja, jestem ja i On. Ten czas może uczynić z nas nowych ludzi. Amen.